Hej, no witam już w kolejnym, właściwie pierwszym zagrajmy na nowym kanale. No, znowu musiałem przenieść kanał, wiem. I będzie to właściwie już nagrywałem tego let's playa, ale nagram go jeszcze raz. Pierwsza część zna znanej serii LEGO Star Wars, pierwsza w ogóle gra LEGO z tym interfejsem, LEGO Star Wars The Video Game. Wiem, jestem znany z tej gry, z nagrania tej gry pierwszej, drugiej, trzeciej części. Tylko postanowiłem to odświeżyć i nagrać z powrotem wszystkie części. Dobra, LEGO Star Wars każdy zna, zrobione przez firmę LucasArts. I znowu te zasrane intro, won. Chcecie słuchać mnie, a nie oglądać, jak ktoś gra. Więc weźmy nową grę. W ogóle LEGO Star Wars jeden to była w ogóle pierwsza gra z tym całym interfejsem w tym LEGO. Ten cały cykl tych gier LEGO rozpoczęła. O, ale ładnie klatkujesz, o cholera. dwadzieścia F P S-ów? Brzydko. Okej, na początku zaczynamy Obi-Wan i Qui-Gon, jesteśmy w kantynie Dextera. Znaczy, nie w kantynie Dextera, tylko w restauracji Dextera. Mamy do wyboru tutaj Qui jeszcze Obi-Wana, a tutaj jest Qui-Gon. Yy, te, restauracja Dextera to jest takie miejsce między misjami, że co, co misję możemy tutaj zbierać kasę i kupować sobie różne postacie u tego oto Dextera, podchodzę tutaj, podpowiedzi. Dużo można tu dość kasy zebrać. Możemy tu wejść i tutaj co misję, gdy nam się odblokowują postacie, chodzą tutaj różne wszystkie postacie z-, znane stąd. Proszę, możemy sobie rozwalić kasę, zbierać. Tym razem już nie ma tej gry zbugowanej jak kiedyś, co to nagrywałem. Bo już znalazłem płytkę i zainstalowałem, nie musiałem tego pobierać ani nic kombinować. No dobrze, jako że jestem na razie ograniczony jeszcze limitem piętnastominutowym, nie będę dużo pierdzielił tutaj o tym kantynie, bo to Lee. A jeszcze pokażę, gdzie jest tam. Gdzie jest miejsce na minikity. Tutaj w tym miejscu są nasze statki budowane, które z misji zdobywamy te statki, znaczy zbieram takie minikity, tak zwane. No ale cóż, idziemy teraz na pierwszą misję, jako że ja jestem akurat już, mogę się tak nazwać, specem od gier LEGO. Więc pójdziemy na pierwszą misję, którą będą negocjacje. Tak, do każdej misji odrębnej jest, do każdej części. To jest pierwsza część, y, Mroczne Widmo z serii, G, z serii ten filmowej L-, Star Wars. No i cóż, pierwsza misja, negocjacje. Story.
Okej, to jest po angielsku, więc wam troszkę przetłumaczę. Część pierwsza. Yy, urocze widmo. Yy, chapter pierwszy, rozdział pierwszy, negocjacje. Tak, tak, tak. Yy, to kompletnie nie wiem, co tu tłumaczyć, ale że coś tam blokada, blokada separatystów, znaczy Federacji Handlowej, yy, zablokowała coś tam ple, planetę Naboo. Chodzi o to, że Obi-Wan Kenobi i Qui-Gon Jinn zostali wysłani na negocjacje do, na planet, do Federacji Handlowej. Okej, to było właśnie miejsce, gdzie w filmie podawali herbatkę Obi-Wanowi i temu. Okej, gdy zbieram pie-, to właśnie zostało zbierane, to są pieniążki, te klockowe. Gdy zbierzemy cały ten pasek na górze, dostajemy jedną część super zestawu, który służy do zebrania, do odblokowania ukrytego poziomu. Gdy zbierzemy w każdym poziomie ten super zestaw, odblokowujemy taki specjalny poziom. Okej. Tu na początku trzeba posłużyć mocy na to i od razu na początku czeka nas Saigon z paroma droidami, którzy nie są zbyt wybitni do pokonania, wystarczy naciskać jeden klawisz. Gra ogólnie, walka sprawdza się do jednego klawisza. No, czy można też skakać w ogóle? Pamiętam, gdy recenzje były na Hyperze tego, raz widziałem, przełączyłem wieczorem, to aż mnie załamało, jak s-, jak skrytykowali mi tę grę. Normalnie za Lego to aż miałem ochotę jechać tam ich i tam normalnie ich powyżynać. <laughs> Ale cóż, no nie każdy lubi takie gry jak ja. O, tutaj chyba będzie, tak, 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 tu jest miejsce, gdzie można zdobyć naprawdę zajebiście dużo kasy na samym początku gry już. Proszę, wystarczy, że tu podbiegniemy, użyjemy na to mocy i jesteśmy bogaci. Wypada z tego cholernie dużo kasy jak na Lego Star Wars The Video Game i połowy nie złapałem. Kurczę, muszę tu streszczać trochę, bo jestem ograniczony limitem czasowym. Chyba będę mógł złapać. A nie, tam jest wszystko do tego, do trybu dowolnego, więc już sobie daruję tutaj. Tryb dowolny to jest tak, że możemy grać wszystkimi postaciami tam dostępnymi. I za co mówię, że postaram się zrobić wszystkie misje yy, na sto procent, znaczy tutaj nie. Nie wiem, czy odblokuję ten specjalny poziom. O, to jest właśnie mini kit, czyli mini zestaw. Jak zbierzemy dziesięć, dostajemy dużo pieniędzy i statek jeden, który możemy potem sobie oglądać w tym. Nie mówię jeszcze, że Jedi mogą używać mocy na droidy, czyli mogą nimi rzucać, o właśnie w taki sposób, co ja to teraz robię. Albo po prostu różnąć ich mieczem świetlnym. Mają trzy ataki, normalny, taki, wiecie, taki sobie, o taki jak używam właśnie teraz na tym tym. Trzeci, taki super, i jeszcze taki zwykły, taki atak. Ten super to jest dobry, bo masakruje wszystko i wszystkich. Taki motherfucker jeden wielki. No i wiecie, jak to działa, nie? O, nie włączony, tam, tam się nie włączyłem chyba. Tak, tu.
Okej. I właśnie mamy, i tutaj mamy kolejną, trzecią już naszą postać, którym jest droid nawigacyjny. Chyba T C trzy P O, nie wiem jaką, nie pamiętam. One mogą obsługiwać, one są do tego przydatne, że mogą obsługiwać takie panele jak toto. Włączają i otwierają nam drzwi. Do tego one właściwie służą. I tam od razu dalej trzeba to otworzyć. Okej. A, i od teraz będą wszystkie moje let's play praktycznie w, H w H D i w szesnaście na dziewięć. Się nauczyłem to robić tak, żeby nie zajmowało w cholerę. Zajmuje praktycznie tyle samo co tamte odcinki, a szesnaście na dziewięć w lepszej jakości i w ogóle w H D. I wszystko pięknie, ładnie. Papa. Znaczy no niektórych gier nie mogę robić szesnaście na dziewięć ze względu na grę, ale tą akurat mogę bezproblemowo. No dobra, wbijamy tu. Okej, co to jest? A, tu już dalej, tu zbliżam się powoli do końca i zamuliłem, no cholera jasna. Pierwsza raz tego nie złapałem. Zawsze robiłem wszystko na sto procent, zadaliście mnie z tego, że byłem zajebisty w tej grze Lego, a teraz zamuliłem. No cóż, tam będzie jeszcze jeden droid, o ile pamiętam. No strzelaj, cwaniaczku. A jeszcze od droidów możemy oczywiście odbijać naszym mieczem świetlnym, czyli lightsaberem. Bijacz. Okej, zaraz biorę tutaj cały chyba mini kit. No jak nie zbiorę całego super zesta-, super kita, to będę załamany. O, tutaj mam troszkę większy Saigon, bo ich jest trochę więcej, dwie droideki. Droideki charakteryzują się tym, że mają tę swoją tarczę, którą trzeba najpierw rozwalić, zanim można się do nich dobrać. Chociaż te droidy to są żadni przeciwnicy. Są praktycznie, nie mają szans nas pokonać. Są takie cienkie dupy. Złożone. O, tutaj możemy jeszcze włączyć to, taki bajer, co będzie przyciągał wszystkie droidy. Na przykład tego, o właśnie widzicie? Dociąga do tego. Dobra, teraz zajmę się droidekami. No nie najlepiej użyć tego super ataku Jedi, super, jak to się nazywało, aby był mocny atak Jedi. I po prostu je napierdzielać. Tutaj. I leżą. Włączamy tutaj i tu, a się dzieje, że nie zabrałem całego super kita jeszcze w tym poziomie. I tutaj trzeba włączyć, bo to jest wejście na panela dla tego droida. No gdzie ten Qui-Gon? No Qui-Gon łosiu. Dobra, siadaj. Okej, włączone. Tutaj powiedział wybierz druidy. No i tak jak wiedziałem, droidy, druidy. No a czego wy pragniecie, nara. Patrz, przeżyły. Znaczy, przeżyły. Przetrwały. Oj, cholera, nie zabrałem całego. Kurczę, coś mi poszło. Zresztą i tak nie potrzeba mi to. Odpalamy. No i kończymy poziom. Okej, tak wygląda podsumowanie poziomu. Odblokowaliśmy drugą część i trzecią, czyli Zemstę Sithów i Atak Klonów. I to są nasze postacie. Nie ich jest zbyt dużo w porównaniu z innymi częściami, ale to jest, jeszcze powiem, że pierwsza gra tego typu. No i Super Kita nie zebraliśmy niestety.
Liczba pieniędzy. To to też olać. Kurde, na początku nie można przewinąć. Zaraz będzie mini kit pokazany, z którego buduje się statku. Jak się zbierze dziesięć, to się dostaje pięćdziesiąt tysięcy tych pieniążków. Pieniążki wiecie, od czego słucham, muszę odblokować sobie postacie dzięki nim i w ogóle. No dobrze, to na tym kończymy ten odcinek. Komentujcie mnie i subskrybujcie, dajcie łapki w górę, klikajcie w reklamy. Cześć!